Jump.
Crane, na początek świetnie się spisałeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie. A na start masz latarkę UV i tego pilota. Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Szlak by. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Także hej, cześć, siemano, witam was w trzecim już odcinku z Dying Light na kanale. Wbiliśmy poziom przetrwania. Tak jak możecie zauważyć, przy okazji przechodzenia wbiłem jeszcze na wszystkim poziomy. Także wszystko sobie ulepszymy. Rzut judo. To jest rzut po prostu, a ślizg co? No ślizg. Ślizg będzie lepszy. Poziom siły. Obezwładniający kopniak. Celuj broń. Nie, ja wolę jakoś kopniaka. Tu co mamy? 4 nowe miejsca na broń lepsze będą. Dobra, także musimy się skontaktować z Gierę. Także lecimy. Tutaj. Dobra.
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
A, no długa rozmowa. Dobra, także idziemy do Breckena. Do wieży. Kwatermistrz coś ma, czy nie? Rura wodociągowa, no nie bardzo, ale to sobie weźmiemy. Pewnie. Dobra, idziemy do Breckena. Timur ma coś dla nas.
Dobra robota, 31. Znaczy Crane, prawda?
Dobra, idziemy do Breckena. <clears throat>
Crane.
O, Jade.
Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam.
U.
Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Na litość boską, ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie.
Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena?
Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak.
U.
Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Chyba się zdenerwował.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się...
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. A Lena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
A, szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz. Ruszaj, Crane.
To idziemy.
Jade, masz chwilę?
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
Dobra, także idziemy do kotła. Jakkolwiek to brzmi.
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać. Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu.
Tak, to prawda. Skąd to wiesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od 2 lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy. Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć. Gazi mieszka pod estakadą. A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie tego.
Dobra. Tu widzę, że mamy do pogadania z wieloma ludźmi. O! Nóż. Nie wiem, czy brać, czy nie.
Hej, masz może zapasowy klucz do 202?
W czym problem?
Coś się tam dzieje, a drzwi są zamknięte od środka.
Aha. No nie bardzo. Ten jeszcze coś chce. Ten.
Daud na pewno ma nadal masę rzeczy w swoim lombardzie. Takie tam mydło i powidło. Ale pewnie można tam znaleźć sporo przydatnych rzeczy.
Aha, no i reszta jest na górze, tak? To jeszcze się przejdziemy zobaczyć.
No i znowu. Bahir, to ty?
Co tu się dzieje?
Muszę się stąd wydostać. Muszę zabrać żonę i dzieciaka w jakieś bezpieczne miejsce.
Moim zdaniem to bardzo bezpieczne miejsce, naprawdę.
Może i bezpieczne jak na slumsy. Tyle, że same slumsy nie są bezpieczne. To nie jest miejsce dla rodziny. A ja znalazłem drogę na zewnątrz.
Ze slumsów?
Nie mogę zdradzić szczegółów, ale muszę dostać się na drugi kraniec miasta, a nie dam rady bez broni. Jeśli załatwisz mi coś, zdradzę ci lokalizację jeszcze niesplądrowanego miejsca. Nie będziesz żałował.
Skąd wiesz, że nikt go jeszcze nie splądrował?
Ponieważ tylko jedna osoba ma do niego dostęp. I właśnie z tą osobą rozmawiasz. Przynieś mi gnata, a klucz będzie twój. Razem ze wszystkim, co znajdziesz w środku.
Aha. Czyli trzeba mu przynieść broń. Dobra.
Hej, czy możesz zajrzeć do Bahira pod 202 i sprawdzić, czy jest u siebie? Powiedz mu, że spóźnia się na swoją zmianę i Set się wkurza. Zrobisz to dla mnie?
Jasne, jeśli go znajdę.
Dobra, także trzeba iść do Bahira. Z tym mogę teraz gadać.
Co tu się dzieje?
Bahir zamknął się w pokoju. Słyszeliśmy, jak wrzeszczał.
Mógł się przemienić.
Słyszysz to? Nie otworzę tego zamka. Chcesz spróbować?
No pewnie. Dobrej nocy, panie Bahir. Dobra, otwieramy zamek. Dobra, no to było łatwe.
O rany, on jest dobry.
Bahir, jesteś tu?
Pomocy!
Jest. Tu chyba. No.
Co się stało?
Nie mogę się ruszać. Zaraz mi serce w piersi wybuchnie.
Przemieniasz się?
Nie! Wziąłem antyzymę i wtedy zaczęło mnie boleć. Ampułka jest na podłodze.
Aha, no czyli tu.
Wziąłeś jakieś gówno.
Co?
To podróbka, skąd to masz, Bahir?
Proszę cię, potrzebuję lekarza.
Powiedz, kto ci to sprzedał.
Nie mogę. Dałem słowo. Ten gość jest bardzo przydatny. Przynosi mi rzeczy z zewnątrz.
I podrobioną antyzynę. Ludzie mogą to dawać dzieciom. Chcesz, żeby przez to przechodziły?
Mój Boże, nie!
Więc powiedz, skąd to masz.
Yusuf to jeden ze zwiadowców. Mieszka na dachu.
Zawołam doktor Lenę.
To trzeba będzie coś z tym zrobić.
Co się stało? Zabiłeś go?
Nie przemienia się, ale potrzebuje lekarza.
Trzeba coś z tym zrobić.
Lepiej rzuć na to okiem.
Numer partii jest niewłaściwy. To fałszywka?
Zażył to ktoś na 20. piętrze, a teraz nie może się podnieść.
Aman, leć tam, migiem. Gdzie on to znalazł?
Kupił od Yusufa, jednego ze zwiadowców.
Na pewno tego tu nie produkuje. Ktoś go musi zaopatrywać.
Pogadam z Yusufem.
Im szybciej, tym lepiej. Nie rób mu krzywdy. Tylko z nim pogadaj.
Dobra, dobra, spokojnie. Tu już jest dach chyba, nie? Mhm. O, Rahim. Co tak siedzisz? Nie tam. Dobra, szukamy Yusufa. Ten. Tak.
Yusuf?
Witaj w domu handlowym Yusufa. Jeśli trudno coś znaleźć, musisz znaleźć Yusufa. Czego tylko potrzebujesz, Yusuf to ma.
Potrzebuję antyzyny.
Cóż, ale rzeczywiście. Przyjacielu, to twój szczęśliwy dzień.
Nie, Yusuf. To twój szczęśliwy dzień, ponieważ masz okazję wyznać mi prawdę. Skąd wziąłeś podrobioną antyzynę, którą sprzedałeś Bahirowi?
Bahir? Bahir powiadasz? A ja znam tego Bahira?
Prawie umarł od tej fałszywej antyzyny, co mu sprzedałeś.
Fałszywej? Na pewno? Mówisz, że jest do niczego? A właśnie kupiłem 10 apułek od tych gości i nieźle im zapłaciłem.
Jakich gości?
No cóż, to dość drażliwy temat.
Jakich gości, Yusuf? Kończy mi się cierpliwość.
Koło apteki jest taki budynek. Mieszka w nim paru ocalałych, nie wiem ilu. Nigdy nie byłem w środku. Oni mają lekarstwa, nawet niektóre prawdziwe. Chyba z apteki, ale pichcą też własne specyfiki. Facet, z którym handlowałem, nazywa się Bento.
Musisz spalić pozostałe fiolki.
Ale kosztowały mnie kupę forsy.
Będą cię kosztować nie tylko pieniądze, jeśli się dowiem, że dalej je sprzedajesz.
Czy trzeba chyba iść do tych z apteki? Mhm. To zrobimy do końca tego questa dzisiaj. Dobra, także lecimy do apteki. Gdzie to jest? 100 metrów stąd. Dobra.
Luz. Zaraz tam dojdziemy. Wow. Nie spadaj mi tu. Panie Crane.
Crane? Tu Lena.
Słucham.
Znaleźliśmy kolejne dwie fiolki fałszywej antyzyny. Brecken gotuje się z wściekłości.
Nie dziwię się. Co z Bahirem?
Jego stan jest stabilny, ale gdybyśmy zajęli się nim 10 minut później, byłoby już po nim.
O, to tu.
To śmiertelna trucizna, Crane. Wyeliminowanie tych drani to teraz priorytet.
Rozumiem.
Czym mogę służyć, przyjacielu?
No to już jesteśmy tutaj. To jest ten handlarz, tak?
Słyszałem, że sprzedajecie antyzynę.
Chyba ta.
Kto ci to powiedział? Ptaszki ćwierkały?
Ta sama osoba, która powiedziała mi, że gotujecie jakieś gówno i pakujecie w fałszywe fiolki.
Gówno? Moja receptura jest 50 razy lepsza od tego szajsu zrzucanego z samolotów. Nie tylko utrzymuje cię przy zdrowiu, ale daje też super siłę, niezwykłą szybkość i laserowy wzrok. Gdybym chciał, spaliłbym cię jednym spojrzeniem.
To już koniec twojego handlu, Bento.
Ta, Yusuf uprzedzał, że będziesz robić kipisz.
Ta, Yusuf miał rację.
Już kurwa nie żyjesz.
Dobra, trzeba się z nimi bić. Widzę. No nie fajnie. Tu był na dachu jeden, to wolę jego najpierw wziąć. Wow, co jest? Dobra, leży. Zardzewiały klucz do rur, nie, dzięki. Mam chyba te, tak, gwiazdki do rzucania. Kurde, nie. Czemu ja rzuciłem w niego petardą? O Jezu! Wow. Niech to wejdą, albo będę ich wkopywał do środka. Nie, nie dam rady chyba. Wow. Wezmę coś mocniejszego. Kurde, HP się kończy. Dobra, już żyję. Nie, padam, padam, padam. Dobra, żyję. Biorę chyba maszynę. <laughs> Odpalę zaraz tą maszynę. Dokładnie. <laughs> O wow.
Wow. Kolejny leży. Mhm. I został już jeden. Bandzior. Tu jest. Dobra. Dobra, także to jest na tyle. Z bandytami. Bezpieczna strefa.
Lena, tu Crane. Powiedz Breckenowi, że nie będzie już więcej podróbek.
Dobra robota, Crane. Odetchniemy z ulgą. Z tobą w porządku?
Nic mi nie jest, ale Yusuf ich ostrzegł. Wiedzieli, że przyjdę.
Obawiałam się tego. Brecken chciał go zamknąć, ale zdążył zwiać.
Jeśli wróci, pogadam z nim po swojemu.
Nie, jeśli Bahir dorwie go pierwszy.
Dobra, także to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Na razie. Jeszcze na koniec pytanie. Chcecie, żebym właśnie misje poboczne wykonywał poza odcinkiem, czy w trakcie odcinka? I żebym przemieszczał się z jednej misji na drugą. W czy między. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Na razie.